Siostra Faustyna widziała, wiecie o tym, sąd nad Józefem Piłsudskim. Jest to zapisane w dzienniku duchowym błogosławionego Michała Sopoćki, jej kierownika duchowego. Widziała Piłsudskiego, który stanął przed Bogiem i wyrok, który usłyszał, to był wyrok potępienia wiecznego. Wiecie dobrze o tym, że w kontekście politycznym Piłsudski jest naszym bohaterem narodowym, pogonił Ruska. Cud nad Wisłą. Był naczelnikiem, który odrodził niepodległość Polski i wzmocnił ją bardzo mocno. Ale w kontekście moralnym i duchowym był ekskomunikowany, odszedł z kościoła katolickiego, otoczył się masonami, był bardzo okrutny. Na przykład w jego gabinecie był taki specjalny dywan, zwany dywanem śmierci, że jak ktoś się z nim nie zgadzał politycznie, to go po prostu rozstrzeliwał i w tym dywanie zawiniętego wynosili z jego gabinetu. I Faustyna widzi sąd nad Piłsudskim, wyrok potępienia wiecznego. Mama Piłsudskiego nieustannie modliła się na różańcu o nawrócenie swojego syna. Co więcej, on o tym nie wiedział, ale wszyła w jego mundur medalik Matki Bożej. I kiedy pada wyrok potępienia wiecznego na niego, w tym momencie staje przy nim Maryja. I siostra Faustyna mówi, nie słyszałam dialogu między Maryją a Bogiem, ale wyrok został zmieniony na czyściec. Zdumiewające. Czy rozumiesz, kim ona jest? Nie rozumiesz, bo dopiero jej tajemnicę poznamy w niebie, w pełnej okazałości, kim ona jest. Natomiast wiem jedno, że diabeł zrobi wszystko, żeby cię od niej odsunąć, zlekceważyć ją. To taka surogatka, która tylko urodziła Jezusa, wypełniła swoje zadanie i koniec. I to nawet pod pretekstem ewangelizowania o Jezusie. Będą chcieli różnego typu ludzie, nawet religijni i ewangelizujący, odsunąć ją z twojego życia duchowego. Bo niepotrzebna, bo przeszkadza w ekumenizmie z protestantami. Bo w Piśmie Świętym nic o niej nie ma. To, co głosi Kościół katolicki. Rozumiecie?
Pismo Święte dał Kościół katolicki. Na początku była hierarchia. Potem dopiero było pisane Słowo Boże, Nowy Testament. I Duch Święty, pamiętacie, co mówi? Co mówi Jezus o Duchu Świętym? Że nie mogę wam teraz wszystkiego powiedzieć, bo byście nie byli w stanie znieść tego. Ale kiedy przyjdzie Duch Prawdy, objawi wam całą prawdę. Kiedy będzie przychodził Duch Prawdy przez 2000 lat w Kościele i będzie prowadził Kościół aż do paruzji, będzie objawiał i pogłębiał poszczególne prawdy, które w Piśmie Świętym są ukryte jak ziarnko gorczycy, ale On będzie z biegiem wieków i pokoleń coraz bardziej objawiał, aż wyrosną wielkie drzewo, które rozkwitnie pełną prawdą. I to, że w Piśmie Świętym dosłownie czegoś nie ma napisano Matce Bożej, nie znaczy, że Duch Święty przez 2000 lat nie prowadził Kościoła do objawienia głębokich prawd o Maryi. I w takim rozumieniu, jeśli ty, mówiąc o Maryi, mówisz tylko, ale w Piśmie Świętym tego nie ma, to zachowujesz się jak protestant, a nie jak katolik. Bo katolik mówi, w Piśmie Świętym dosłownie tego nie ma. Jest to w zalążku, jest to ukryte jak ziarnko gorczycy, ale Kościół przez 2000 lat wyjaśnia nam głębię misję i powołanie Maryi. Kim ona jest? Ja przyjmuję nie tylko Pismo Święte, ale prawdy wiary, które Kościół, a w Kościele Duch Święty przez 2000 lat objawia Kościołowi i pogłębia je. I to jest dopiero katolik. I szatan będzie czasami Pismem Świętym posługiwał się, żeby oddalić cię od Maryi i nie doprowadzić do tego, aby żyć z nią w przyjaźni. Pamiętacie, co zrobił z Jezusem? Na pustyni? Przecież on zaatakował Jezusa Słowem Bożym. Słowem Bożym. Tylko po swojemu interpretowanym. Rozumiesz? Co robią protestanci? 10 tysięcy denominacji w samych Stanach Zjednoczonych. Ale wszyscy mają pod pachą Pismo Święte, ale są tak podzieleni w takich rozłamach, ale każdy cytuje i się wszyscy biją na cytaty z Pisma Świętego. Ty tak, nie, to tak trzeba rozumieć. Nie, my rozumiemy to dobrze. Nie, to my rozumiemy dobrze.
Nie można być samozwańczym interpretatorem Pisma Świętego. Czy Jezus nie wiedział o tym, że tak będzie? Pewnie, że wiedział. Dlatego ustanowił Kościół, hierarchię kościelną, która interpretuje Boże Słowo. I mamy jedno Boże Słowo, jedno nauczanie w Kościele katolickim od 2000 lat, a protestanci wzięli się sami za interpretowanie Pisma Świętego po 1500 lat i nagle odkryli, jak należy rozumieć Pismo Święte. I podzielili się na 10 tysięcy odłamów. Rozumiesz to? Trzeba o tym mówić głośno dzisiaj i się tego nie bać. Jest bardzo ważne. Zanim zachłyśniesz się jakimś nauczaniem jakiegoś pastora w internecie, to wpierw zobacz, jak Kościół interpretuje Boże Słowo. Jak Kościół mówi o Maryi, jak objawia jej tajemnicę Duch Święty w Kościele katolickim przez 2000 lat. Bardzo Cię o to proszę. Bo wiem, ponieważ Matka Boża to mówi w objawieniach zatwierdzonych przez Kościół, że żyjemy w finalizacji czasów ostatecznych. Zbliżamy się do powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa. I walka przed powtórnym przyjściem Jezusa będzie straszliwa i dramatyczna, ale zwyciężą w tej walce tylko ci, którzy będą potomstwem niewiasty. I szatan będzie robił wszystko, żebyś nie stał się jej potomstwem. Weź to pod uwagę. Amen.